Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, przygotujcie się na objawienie, które wstrząśnie fundamentami waszej wiary. To, co macie odkryć, nie jest dla ludzi o słabych sercach, lecz dla tych, którzy szukają prawdy, bez względu na to, jak niewygodna może być. Jan Paweł drugi, nasz ukochany papież, nie był tylko duchowym przywódcą, lecz prorokiem naszych czasów. Jego słowa, długo ignorowane, dziś brzmią z imponującą jasnością. Czy jesteście gotowi zobaczyć przyszłość oczami świętego? W epoce niepewności, w której żyjemy, gdzie tradycyjne wartości zdają się rozpływać jak mgła na słońcu, proroctwa Jana Pawła drugiego wyłaniają się jak latarnia morska w nocy. Nasz świat, drodzy przyjaciele, zmienia się w zawrotnym tempie, a Kościół nie jest odporny na te przemiany. Ale co widział Ojciec Święty w przyszłości naszej ukochanej instytucji? Jan Paweł drugi, dzięki swojej boskiej mądrości, przewidział wyzwania, przed którymi dziś stoi Kościół. Mówił o epoce moralnego zamętu. O czasie, gdy granica między dobrem a złem będzie się zacierać. Czy jego słowa nie opisują doskonale naszej teraźniejszości? Rozejrzyjmy się, widzimy społeczeństwo, które przyjmuje wartości kiedyś uznawane za nieakceptowalne, podczas gdy głos Kościoła zdaje się coraz cichszy. Polski papież ostrzegał przed okresem, w którym wiara będzie poddawana próbie jak nigdy dotąd. Mówił o kulturze śmierci, która miałaby się rozprzestrzeniać, zagrażając fundamentalnym zasadom życia i rodziny. Czy nie są to tematy, które dziś dominują w debatach etycznych i moralnych? Aborcja, eutanazja, manipulacja genetyczna, wszystkie te kwestie Jan Paweł drugi przewidział jako kluczowe w naszych czasach. Ale jego proroctwa na tym się nie kończyły. Ojciec Święty przewidział również wewnętrzne podziały w Kościele, kontrowersje, które miałyby wstrząsnąć jego jednością. Mówił o czasie, gdy moralny relatywizm miałby zagrażać podstawom samej wiary katolickiej. Czy nie jest to to, czego doświadczamy dziś, z gorącymi debatami na temat celibatu kapłańskiego, roli kobiet w Kościele, podejścia do osób L G B T? Jan Paweł drugi przewidział epokę przyspieszonej sekularyzacji, czas, w którym religia miałaby być coraz bardziej marginalizowana w życiu publicznym. Rozejrzyjcie się, czy nie jest to rzeczywistość, w której żyjemy? Kościoły pustoszeją, młodzi ludzie oddalają się od wiary, a głos religii często jest wyśmiewany lub ignorowany w debacie publicznej. Papież mówił również o kryzysie powołań, o czasie, w którym coraz mniej młodych ludzi wybierałoby drogę kapłaństwa lub życia konsekrowanego. Czy nie jest to sytuacja, która dotyka dziś wiele diecezji na całym świecie? Parafie się łączą, seminaria są zamykane, a średni wiek kapłanów ciągle rośnie. Ale nie wszystko jest stracone, drodzy bracia i siostry. Jan Paweł drugi nie był tylko prorokiem zagłady. W jego słowach znajdujemy również nadzieję i zachętę. Mówił o nowej wiośnie Kościoła, o odnowie, która miałaby narodzić się w sercu tych trudności. Widził przyszłość, w której laikat odgrywałby coraz ważniejszą rolę w życiu Kościoła, przynosząc nową witalność i nowe perspektywy. Ojciec Święty przewidywał epokę nowej ewangelizacji, w której technologia i nowe środki komunikacji miałyby stać się potężnymi narzędziami do szerzenia przesłania Ewangelii.
Czy nie jest to to, czego doświadczamy dziś, gdy Kościół otwiera się na media społecznościowe? Transmisje online, nowe formy posługi cyfrowej? Jan Paweł drugi mówił również o odnowionym ekumenizmie, o czasie, w którym chrześcijanie różnych wyznań zbliżyliby się do siebie, szukając tego, co ich łączy, a nie tego, co ich dzieli. Czy nie jesteśmy świadkami znaczących kroków w tym kierunku, z dialogami międzyreligijnymi i inicjatywami współpracy między różnymi kościołami? Papież przewidział również epokę większej uwagi na sprawiedliwość społeczną i środowisko. Tematy, które dziś są w centrum nauczania społecznego Kościoła. Jego encyklika Centesimus Annus przewidywała wiele z tych trosk, które dziś znajdujemy w encyklice Laudato Si papieża Franciszka. Ale jak my, wierni, możemy odpowiedzieć na te proroctwa? Jak możemy być częścią tej odnowy, którą przewidział Jan Paweł drugi? Odpowiedź, drodzy przyjaciele, leży w modlitwie i działaniu. Pozwólcie, że poprowadzę was w chwili refleksji. Panie Jezu, Ty, który zainspirowałeś naszego ukochanego Jana Pawła drugiego, oświeć nas również swoją mądrością. Daj nam siłę, by stawić czoła wyzwaniom naszych czasów, mądrość, by rozeznać Twoją wolę i odwagę, by żyć naszą wiarą w świecie, który często ją odrzuca. Spraw, abyśmy byli narzędziami Twojej miłości i miłosierdzia, przynosząc światło tam, gdzie jest ciemność, nadzieję tam, gdzie jest rozpacz. Amen. Jeśli słowa tej modlitwy rezonują w waszych sercach, zachęcam was do skomentowania prostym Amen. Niech wasz głos dołączy do wielu innych wiernych, którzy szukają życia w wierze w tych trudnych czasach. Drodzy bracia i siostry, proroctwa Jana Pawła drugiego nie są tylko ostrzeżeniem, lecz wezwaniem do działania. Wzywają nas, abyśmy byli protagonistami tego czasu odnowy, abyśmy byli tą nową wiosną Kościoła, o której mówił Ojciec Święty. Ale jak możemy to zrobić konkretnie? Musimy na nowo odkryć moc modlitwy. W frenetycznym świecie, który nieustannie popycha nas na zewnątrz, Jan Paweł drugi zachęcał nas do powrotu do wewnętrzności. Do tego intymnego dialogu z Bogiem, który jest źródłem wszelkiej prawdziwej przemiany. Poświęćmy czas każdego dnia na modlitwę, na medytację nad Słowem Bożym, na poszukiwanie Jego woli w naszym życiu. Jesteśmy wezwani do ciągłego kształcenia się w wierze. Ojciec Święty przewidział epokę wielkiego zamieszania doktrynalnego, w której wielu chrześcijan będzie, jak dzieci, miotani falami i unoszeni przez każdy wiatr doktryny, Efezjan cztery i czternaście setnych. Aby przeciwdziałać tej tendencji, musimy pogłębiać naszą wiedzę o wierze, studiować katechizm, uczestniczyć w grupach biblijnych, uczęszczać na kursy formacji religijnej. Jesteśmy wezwani do bycia odważnymi świadkami Ewangelii w świecie. Jan Paweł drugi mówił o nowej ewangelizacji nie tylko w dalekich krajach, ale w naszych dzielnicach, miejscach pracy, rodzinach. Jesteśmy wezwani do bycia solą ziemi i światłem świata, Mateusz pięć i trzynaście setnych minus czternaście, przynosząc radość Ewangelii do każdego aspektu naszego życia.
Musimy wykorzystać technologię jako narzędzie ewangelizacji. Ojciec Święty przewidział epokę, w której media komunikacyjne odgrywałyby kluczową rolę w szerzeniu przesłania chrześcijańskiego. Wykorzystajmy media społecznościowe, blogi, podcasty, aby dzielić się naszą wiarą, tworzyć wirtualne wspólnoty modlitwy i wzajemnego wsparcia. Jesteśmy wezwani do odnowionego zaangażowania na rzecz sprawiedliwości społecznej i troski o stworzenie. Jan Paweł drugi przypominał nam, że wiara nie może być oddzielona od zaangażowania na rzecz bardziej sprawiedliwego i zrównoważonego świata. Zaangażujmy się w inicjatywy charytatywne, wspierajmy projekty zrównoważonego rozwoju, wyrażajmy swoje zdanie w kwestiach takich jak ubóstwo, imigracja, ochrona środowiska. Musimy na nowo odkryć piękno i bogactwo liturgii. W epoce sekularyzacji Ojciec Święty zachęcał nas do ponownego odkrycia sensu sacrum, mocy sakramentów, piękna liturgicznej tradycji Kościoła. Uczestniczmy aktywnie w życiu sakramentalnym Kościoła, odkrywajmy głębię mszy świętej, moc spowiedzi, piękno adoracji eucharystycznej. Jesteśmy wezwani do odnowionego zaangażowania ekumenicznego i międzyreligijnego. Jan Paweł drugi przewidział epokę większego dialogu między różnymi wyznaniami chrześcijańskimi i różnymi religiami. Zaangażujmy się w lepsze zrozumienie innych tradycji chrześcijańskich, szukajmy tego, co nas łączy, zamiast tego, co nas dzieli, współpracujmy w projektach na rzecz pokoju i sprawiedliwości. Musimy na nowo odkryć centralne miejsce rodziny. Ojciec Święty mówił o rodzinie jako o sanktuarium życia i fundamentalnej komórce społeczeństwa. W epoce kryzysu rodziny jesteśmy wezwani do świadectwa piękna chrześcijańskiego małżeństwa, do wsparcia rodzin w trudności, do tworzenia wspólnot, które są prawdziwymi rodzinami rodzin. Jesteśmy zaproszeni do ponownego skupienia się na młodzieży. Jan Paweł drugi miał szczególną relację z młodymi ludźmi i przewidywał, że to oni będą protagonistami odnowy Kościoła. Twórzmy przestrzenie gościnności dla młodzieży w naszych wspólnotach, słuchajmy ich pytań i wyzwań, angażujmy ich aktywnie w życie Kościoła. Jesteśmy wezwani do życia w świętości na co dzień. Ojciec Święty przypominał nam, że wezwanie do świętości nie jest zarezerwowane dla wybranych, lecz jest powołaniem każdego ochrzczonego. Żyjmy naszą pracą, naszymi relacjami, naszymi codziennymi działaniami jako ofiarą dla Boga. Starając się być doskonałymi jak Ojciec nasz Niebieski, Mateusz pięć i czterdzieści osiem setnych. Drodzy bracia i siostry, proroctwa Jana Pawła drugiego stawiają nas przed wyborem. Możemy pozwolić, aby wyzwania naszych czasów nas przytłoczyły, albo możemy przyjąć te wyzwania jako szansę na głęboką odnowę naszej wiary i naszego Kościoła. Wybór należy do nas. Jeśli ta wiadomość poruszyła wasze serca, jeśli czujecie pragnienie, aby być częścią tej nowej wiosny Kościoła, zachęcam was, aby nie zatrzymywać tej objawienia dla siebie. Podzielcie się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną, subskrybujcie nasz kanał YouTube, aby otrzymywać więcej treści inspirowanych proroctwami Jana Pawła drugiego i naukami Kościoła. Razem możemy być tym światłem, którego świat tak desperacko szuka w tych mrocznych czasach.
Pamiętajcie, drodzy przyjaciele, że historia Kościoła jest pełna momentów kryzysu, które przekształciły się w szansę na odnowę i wzrost. Jak mówił sam Jan Paweł drugi, nie lękajcie się, otwórzcie, otwórzcie na oścież drzwi Chrystusowi. Z tą ufnością w sercu idźmy naprzód, pewni, że Duch Święty prowadzi Kościół przez burzę naszych czasów ku przyszłości pełnej nadziei i odnowy. Niech Bóg was błogosławi, a wstawiennictwo świętego Jana Pawła drugiego zawsze towarzyszy nam na tej drodze wiary i odnowy. Amen.